Program zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla ciebie, kontrowersyjne, ba nawet szokujące. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, wyłącz ten film. Oglądasz go na własne życzenie. Z poważaniem. Wornest.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Proszę. Tak, Krzyśku, potwierdzę. Proszę. Chciałeś.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Jest dzień trzeciego maja, u Polaków Bogi Raj. Święto kościelne i państwowe, podwójne. Mam taki apel po raz ostatni do Wojtka S., bo nie będę nazwisko imienia bo RODO. Wojtku, albo przyjedziesz, zabierzesz to ubranie, albo napiszesz list. Jak na bardzo, to na bardzo czas, ale może rozczytałem twoje pisanie, no może twoja ta konkubina napisze, albo tryblec. I wiesz, powiem tobie, Wojtku, albo przyjedziesz, albo nie, albo ja wynoszę twoje ubranie na strych. Jest w worku, wszystko w workach popakowane, Jarek jest świadkiem, było nagrywane. Proszone ciebie, ja prosiłem, Jarek prosi. Kulturalnie prosimy, przyjedź, zabierz, albo mieszkasz u mnie, albo nie. Bo ja nie wiem, co mam robić.
No już masz z kim mieszkać, Krzysiek.
Mam człowieka akuratnego, pomaga dla mnie wszystko. I wiesz co, weź przyjedź, zabierz to ubranie całkowicie, ażeby te ubranie twoje tu nie było. Z tego powodu, że wiesz, zawala miejsce, zawala...
No to ja proponuję właśnie, żeby je przenieść na strych. Będzie w suchym, bezpiecznym miejscu.
Tak.
O.
Przyjedziesz ze strychu, zdejmiesz sobie, wiesz, i wiesz,
Nikt tu na złość nic nie robi, tylko po prostu pół kuchni zawalone ubraniami, workami. No tak nie może być.
no.
I to stoi już miesiąc czy dwa.
Zabierz swoje dalsze rzeczy, wiesz, okulary, nie okulary, wiesz, pozabieraj perfumy, nie perfumy twoje, zabieraj i wio, jedź do tam, gdzie chcesz mieszkać. Na zawsze. I wiesz co, ja nie chcę z tobą się kłócić, nie chcę nic, ale naprawdę i Jarek prosi, ja proszę, że jak Jarek powiedział, nikt nie będzie do śmietnika twojego ubrania wyrzucać
Po prostu będą przeniesione w inne miejsce. W ciepłe, suche miejsce.
na strych.
I tam będą czekały.
Tak.
Będziesz chciał, to przyjedziesz, weźmiesz je, Wojtek. No bo nie może tak być, że pół kuchni zawalone twoimi workami, no. Jest teraz Adam.
Będzie większa kuchnia.
Adaśko mieszka tutaj z Krzyśkiem, pomaga mu. Też musi swoje rzeczy gdzieś położyć. Nie chciałeś przyjechać, no to trudno, no. Nikt tam ciebie na kolanach prosi, prosić nie będzie.
Wybrałeś swoją e, konkubinę, to wiesz, wybieraj i powiem, żyj tam, nagrywaj sobie. Tylko proszę ciebie, bo dowiaduję się od innych ludzi, że ty nagrywasz na mnie. Bzdury. Wiesz co, Wojtku, proszę cię, nie wiem, czy nagrywasz, czy nie, ale takie słuchy idą.
Wiesz, może młodzież i bzdury gada, nie wiem, ale wiesz, nie lubię, jak to nagrywa na mnie bez mego pozwolenia. Wchodzą ludzie, e, Adaśko teraz, mój nowy lokator, bardzo dobrze, jak tylko coś takiego pod bramę podejdzie, wychodzi, słucham. E, właściciel nie żąda sobie, żeby nagrywanie i tak dalej. Won, stąd. Ech. No, a jeszcze powiem ci, ma zapłacić za kosiarkę, za naprawę. Bo siadłeś tyłkiem na gaźnik, gaźnik jest aluminiowy, kruchy, aluminium kruche. Wiesz, i powiem tobie, każdy na, narzędź rolniczy, ogrodniczy jest zrobiony z takiego ma...
Krzysiek, a zmienię temat na chwilę. A Adaszko chrapie czy nie?
Nie, nie.
Nie chrapie?
Tylko bez przerwy spada na podłogę.
No bo on duży strasznie jest, a może wersalkę by rozłożył. Bo ta wersalka się rozkłada.
Ja wiem, ale ja nie chcę, żeby słuchać i tak, i tak dalej. Ja wiem.
No to nie no, musi się nauczyć. Przyzwy- musi się przyzwyczaić.
Tak. No. I powiem tobie, Wojtku, albo przyjeżdżasz, albo list piszesz do mnie, że mam prawo wyrzucić na śmietnik czy gdzieś. Wtedy ja nie, na, do, na, na razie na strych pole, będą dotąd leżeć, no aż zgniją same ubrania, bo ubra, materiał jest nietrwały, każdy materiał gnije, a wtedy przyjedziesz, zabierzesz zgnite, gnój zabierzesz.
Nie, na, na śmietnik nie będziemy wyrzucać. Na strych. Gnój.
To nie jest żart, ja mówię prawdę i Jarek mówi prawdę, że każde ubranie, nawet Jarek, jakby nie trzymać długo w workach,
A jak majtki nosisz na dupie, to też zgniją.
też gniją.
Jak długo nosisz.
No.
Trzeba zmieniać.
Tak, i trzeba wietrzyć, prać, wietrzyć.
Tak.
Wiesz, to one wtedy na słońcu, na powietrzu.
Od, oddycha materiał.
Se. Ta. Oddy- jak Jarek powiedział, oddycha, czyste są i tak dalej. Można te same nakładać. Ale jak czyste spodenki to i majtki to, wiesz, przyjemne na oczy i tak dalej. I Wojtek, naprawdę proszę, prosimy ciebie, ja, Jarek i nowy lokator, wiesz, zobaczyłeś jego może na zdjęciu, na kanale. Dobry człowiek, uczciwy i tak dalej. Co dalej powiem tobie? Powiem tak. Przyjedź, przyjedź, przyjedź. A jak nie, to ja przyjadę do ciebie, nazbieram pieniędzy, wezmę taryfy i, i przyjadę. I pod bramą stanę Wezmę tubę i będę mówić, wyjdź Wojtek, wyjdź.
Aż wyjdzie, tak?
Tak. Wszystkie pieniądze położę na, na taryfę, a wiesz, bo będzie taryfa licznik bić, ale trudno się mówi. A wtedy, wiesz, zaciągnę cię w długi, ale ja spłacę długi raz, dwa. I masz zapłacić pięćset złotych za piłę, za naprawę, bo popsułeś, połamałeś, twoja wina i tak dalej. Wiesz. Chcesz? Czy, czyja to kurtka, powiedz?
Ja nie wiem, czy... No ja, mnie tu nie było wczoraj, no czyja to kurtka? Ktoś zostawił kurtkę, no proszę bardzo. Może ktoś się zgłosi. Toż to nie moje, mnie nie było.
I powiem tobie, Wojtku, że naprawdę ja proszę już po raz ostatni dzisiaj przy, przyjdzie ten nowy lokator Adaśko. Ja poproszę, żeby wyniósł na strych. Będzie na strychu stało,
A tu będzie porządek. A tak nie ma jak przejść nawet, no.
a tu będzie tak, porządek będzie i tak dalej. Przyjedziesz, ja strych otworzę, sam będzie znosić ze strychu, bo ja nie będę znosić, Adaśko nie będzie znosić e, tych worków, tylko sam otworzę strych, będziesz widzieć żółte worki, to jest to twoje ubranie. Nawet mogę mazakiem wziąć niebieskim. E, Jarek podpisze, że twoje ubranie Wojtka.
No to daj, podpiszemy.
No to weź i spisz.
No to chodź, będziesz... To ty będziesz pisał, ja będę...
Nie, ty piszesz.
Komisyjnie, Krzysiek.
To ja przyniesie stół. Dla mnie będzie.
Wo... Worki ja będę przynosił? Podejdź tu i chodź, napiszesz.
Nie, weź, napisz. Napisz tak.
A jak podpisać? Co pisać?
Ubranie Wojtka.
O tak pisać?
Tak, S.
Napiszę Wojtek S, będzie wiadomo.
Nie, ubranie Wojtka.
A to za dużo pisania.
Nie, napisz tak.
Mm.
Dobra, podpisałem. Ubrania Wojtka S.
Ale na jednym worku?
Na wszystkich?
Dobra.
No. Gdzie na jednym?
Idę. E, Wojtek, jest już podpisane. Nikt twoich ubrań nie będzie brać, nosić. Bo na mnie za małe. Na mnie trzeba. Wiesz jakie ubranie.
O kur...
I kurtki, nie kurtki, buty, wszystko. Że trzeba większy rozmiar. No, trudno. Chcesz mieszkać, wrócić, będziesz mieszkać. Nie, nie. Twoja sprawa.
Póki co, Krzysztof, masz z kim mieszkać, czujesz się bezpiecznie, tak?
Tak.
Przede wszystkim.
Tak.
Nawet na noc nie są zamykane okiennice.
Tak.
No, to dopiero.
Nawet e, ten e, mówi, że po świętach umyję okna e, płynem i żeby okna były czyste.
Mhm.
I teraz nie będą rzucane ani kamieniami, ani nic. Od pierwszego maja mam spokój. Cisza, sza.
I taki tobie lokator potrzebny.
No.
No. No.
A ty brałeś dupę do tyłu, Wojtek. Bałeś się. A ten nowy lokator e, Adam, e, nie organizator, ten inny, e, wiesz, to wiesz, Adaśko, to wiesz, nie boi się, wychodzi dzień i noc. No, wczoraj ja pozwoliłem dla widzów zrobić taką odpust, zrobiłem, że na wejście byli tu w domu nawet wieczor wieczorem do godziny dwudziestej drugiej byli, po dwudziestej drugiej szabat spanie, bramka zamknęła się na klucz.
Na wejście, tak? No i dobrze, no.
Jeszcze po dwudziestej drugiej przyjechali, wyszedł Adaśko, powiedział do widzenia wam i koniec. A Sokółki jeszcze mają przyjechać jutro po godzinie czternastej, piętnastej. A ty będziesz jutro?
No będę.
Bo oni prosili ciebie.
Będę, tylko nie wiem o której godzinie, Krzysiek.
Wiesz, prosili ciebie, ażeby ty był, żeby nagrywał film razem.
Tak? Chcą być, chcą być nagrani?
Tak. Tak.
Chcą być nagrani? Nagrani chcą być na filmie, tak?
No.
Postaram się być, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie jutro.
I wiesz, nie ma Adaśka.
Będzie zaraz, czekaj. Także Wojtku, nasza taka prośba do ciebie z tymi ubraniami, daj znać, co zrobić.
Ja proszę, prosi e, Jarek od psa Arona.
Nie po złości, tylko po to, żeby tutaj było czysto w tej kuchni. Twoje ubrania zostaną, zostaną przeniesione na górę.
Ani ja się nie gniewam, ani Jarek się nie gniewa.
Nie, a na co ja mam się gniewać tam na niego?
No. I wiesz, tylko jeżeli chcesz przyjechać, jeszcze raz mówię, i zamieszkać znowu, bardzo proszę, Możesz mieszkać i tak dalej. Patrz, e, Adaśko nie prosi kluczy nic. Klucze są e, w komplecie. Otwiera, idzie tymi kluczami. No, tyle mam do ciebie, Wojtku. Apel, prośbę. Już nie jeden apel i prośba leciała przez internet, ale to prośba ostatnia.
A czy to nie może prośba, Krzysiek, tylko takie, taka informacja dla jego, że ubrania będą na strychu. O tak.
No, wiesz, Wojtek, to twoja, twój interes, twój wszystko. Jak chcesz, możesz, wiesz, robić i tak dalej.
Dziękujemy.
A hejłem.
A hejłem, właśnie, gdzie moja woda?